Mnie niespokojne duchy. Dniami, nocami nieprzerwanie, od prawie 20 lat. Jeśli uda ci się je uciszyć, opowiem ci moją historię.
Pomożemy mu jak najbardziej,
Rozważę tę propozycję.
bo to jest fajna historia. Dzień dobry, cześć, cześć, z tej strony cwircwiru, Warcraft 3 Reforged, rozdział drugi kampanii Nocnych Elfów, Zniszczone Wyspy. Następnego dnia Maiev i jej towarzyszki badają prastare, dziwne, znajome ruiny na tajemniczym archipelagu zniszczonych wysp. Cool. Dopłynęli.
Pani, podążałyśmy na wschód za Illidanem, tak jak rozkazałaś. Jednak tych dziwnych wysp nie ma na żadnej z naszych map.
Tak podejrzewałam. Te wyspy musiały powstać niedawno.
Dlaczego tak sądzisz?
Przez otaczające nas ruiny Naisho. Znam je. Stało tu niegdyś wspaniałe miasto. Suramar. Wzniesiono je nim 10 000 lat temu, naszą cywilizację pochłonęła morska otchłań.
Ale jak... Sugerujesz, że te wyspy podniesiono w jakiś sposób z morskiego dna?
Być może. Choć niewiele zostało na świecie istot wystarczająco potężnych, by zrobić coś takiego. Ale te tajemnice rozwikłamy później. Teraz musimy udać się w głąb lądu i założyć obóz. Potem ruszymy tropem Illidana. Tutaj, siostry.
Nice.
Załóżmy tu bazę i kontynuujmy łowy na Illidana.
Łowy na łowcę demonów rozpoczęte. Jest jedno zadanie poboczne, dobrze. O, już jest wszystko wybudowane na amen. To spoko. No to nic tylko... Uuu, zapomniałem, w dodatku doszły budowle, które są sklepami. Można w nich kupować rzeczy. Ale na razie nie potrzebuję tego budować. Żadnym. Nie, no niepotrzebne mi zwyczajnie jest. Idźcie zbierać drewno czy coś. Dobra, a my co? Ruszamy dalej. Tak? No tak. No i dalej.
Koniec jest coraz bliższy.
Tu co się dzieje? Tu są statki. Te statki mogą sobie gdzieś pójść? Mogą mnie przełożyć tutaj. O i tutaj. No interesujące. To nie, to wracać.
Zakończę to polowanie. Nie mogę dłużej czekać.
Ja się bujnę tu na dół. Stocznia goblinów, mogę kupić statki. Cool. A, i tu jest ten drzewiec już zrobiony. Cool, też.
To się buduje? Aha, on się ulepsza, okej. Ale ja to mogę przejść chyba tutaj, nie? Czy nie? No nieważne. Przepłynę. Co mi tam?
Nadszedł czas.
Badania zakończone.
Winni będą cierpieć.
Elegancko. O, tam coś śmigło. A, to mewa, okej.
Alshar Toridas!
A co się tutaj gotuje fajnego? Ludzkie głowy. A nie, to kamienie chyba. Przyjmijmy, że to kamienie.
Koniec jest coraz bliższy.
<laughs>
Za sprawiedliwość!
Albatros to jest, sorry.
Za wartowników! Nie mogę dłużej czekać.
Dobra, lovely. Nie wiadomo, czy ta skała się rozwala, czy nie, ale idziemy dalej.
Winni będą cierpieć.
Jakie dzikie kraby. No pewnie, że mogę przejść tutaj z buta. Wszystko rozwalamy.
Zakończę to polowanie.
Boże, jaka ty jesteś wolna. Łuczniczki cię wyprzedzają, a ty chcesz zakończać polowanie na Illidana.
Nadszedł czas.
Proszę cię, dziewczę.
Badania zakończone.
Rozumiemy się bez słów.
O, jest pięknie ulepszony już. Prawie.
Ulepszenie gotowe.
Tego nie potrzebuję, ale to się spoko nada. I teraz jeden z naszych jasiów mógłby postawić mi tego drzewca. Ciekawe, czy będę mógł robić od razu druidów. No wiecie, których. Niedźwiadków. To by mi bardzo pomogło.
Nadszedł czas. Nie mogę dłużej czekać. Winni będą cierpieć.
Tak, wiemy, Maiev. Ty jesteś taka groźna.
Zakończę to polowanie.
Nic tu nie ma.
Badania zakończone.
Koniec jest coraz bliższy.
Dobra, wracać do statku. Dziewczyny. Nie wiecie, jak się do tego zabrać, co? Tędyk.
Zakończę to polowanie.
Głąby tędyk.
Badania zakończone.
Spoko. Myślę, że tyle tego jednostek. A nie, to będę miał tylko driady pewnie. Ale nuda.
Potrzeba więcej drewna.
Nadszedł czas.
Dobrze. Proszę wysadzić nas tu.
Nie mogę dłużej czekać.
Idziemy sobie, idziemy.
Koniec jest coraz bliższy.
Potrzebujemy dwa wispy, które wejdą tu. Co mogę robić?
Twój budynek jest gotowy.
Mogę robić już druidów szponów. Super. Chcę.
No dobra, my idziemy trochę pozwiedzać.
Winni będą cierpieć.
Tu było B, P.
Potrzeba więcej drewna.
Nasi
Wojownicy zaatakowali wroga.
Okay.
Nadszedł czas.
Więcej drewna potrzebuję. Szybciej. Kupił wyspy leniwe.
Badania zakończone.
Stwórz więcej
Księżycowych sił.
Nagi! Ostrożnie, siostry. Nie wiadomo, co dla nas szykują.
Czyli zaatakowali nas już, tak? Czy mają gdzieś tu swój obóz?
Śpiący się obudził.
Nie mogę dłużej czekać.
Mamy i druida.
Nie śpię. Już nie śpię.
Właśnie na to liczyłem, nie ukrywam.
Koniec jest coraz bliższy.
No co, trzeba znaleźć obóz Nag i wykończyć dupków. A, ja nie mam tych, o właśnie, nie mam. Trzeba budować ich.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Murlokie.
Czas na łowy.
O, sklep, cool. Nie mają jakoś wybitnie ciekawych rzeczy.
Marnujemy tylko czas.
Badania zakończone.
Alshar Toridas!
Kafar siły. Co daje kafar siły? Pewnie siłę. Nie.
Musimy się śpieszyć.
Tak? Tak.
Twój budynek jest gotowy.
Gdzieś tu musi być Illidan. Za wartowników!
Badania zakończone.
Czas na łowy. Za sprawiedliwość! Alshar Toridas!
Tak się przyzwyczaiłem do rozwalania tych budynków. No ale zwykle coś się tam kryje, więc układa by było to
Twój budynek jest gotowy.
Może być.
ominąć.
Nie możemy tutaj budować. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Czemu nie? Wręcz powinniście.
Sprawiedliwości stanie się zadość. Za sprawiedliwość!
Jestem gotowa.
Za wartowników! Alshar Toridas!
No to już nic ciekawego takiego nie ma.
Winni będą cierpieć!
Dobra, to co? Tu jest morze, ale możemy tu podejść, zobaczyć co tu jest.
Winni będą cierpieć!
Jestem gotowa.
Tu się mi buduje ochrona. No, bym chciał jeszcze ze dwóch druidów. Ulepszenie tego jeszcze i tego, ale już nie mam drewna.
Potrzeba więcej drewna.
Gdzieś tu musi być Illidan.
No, standardowo.
Twój budynek jest gotowy.
Koniec jest coraz bliższy.
Na twój znak.
Marnujemy tylko czas.
Nic nie marnujemy, tylko idziemy się leczyć teraz.
Oświeć mą drogę, tylko szybko.
Musimy się śpieszyć.
Baby. Dobrze, dobrze, mam nadmiar tych
Twój
Czas
jednostek
budynek jest gotowy.
na łowy.
kupionych, to sobie...
Nadszedł czas.
Śpiący się obudził.
No.
Gdzie mam uderzyć?
Zostawimy niektóre do tego, żeby broniły bazy.
Nie mogę dłużej czekać. Zakończę to polowanie.
Jest dobry plan. Bardzo dobry plan. A ty jesteś co? Pustelnik, o proszę.
Zakończę to polowanie.
Ork. Draktul. Kto ty jesteś? Fajny ma model.
Ork? Wyczuwam w jego pobliżu smród demonów.
Bez obaw, nieznajoma. Nie mam nic do ciebie ani tobie podobnych. Nazywam się Draktul i byłem niegdyś potężnym czarnoksiężnikiem klanu łupieżców burzy. A teraz jestem ostatnim jego członkiem.
Czego tutaj szukasz?
Nawiedzają mnie niespokojne duchy. Dniami, nocami nieprzerwanie, od prawie 20 lat. Jeśli uda ci się je uciszyć, opowiem ci moją historię.
Pomożemy mu jak najbardziej.
Rozważę tę propozycję.
Bo to jest fajna historia.
Marnujemy tylko czas.
Dobra, ty sobie tutaj pustelnikuj, a my idziemy szukać tych duchów, co się tak męczą.
Oświeć mą drogę, bogini.
O, olbrzymy.
Winni będą cierpieć.
Cool. Lep.
Musimy się śpieszyć.
O, mam leczenie jednak.
Natychmiast!
Klik. Ślicznie.
Śpiący się obudził.
Sprawiedliwości stanie
Bardzo ładnie to
Twój
się
poszło nam.
budynek jest gotowy.
zadość.
A, i tu sobie mogę kupić ten transportowy statek.
Czas na łowy.
Badania zakończone.
Zmieścimy się wszyscy? No ni cholery. No nic, trudno co robić. Musimy... Gdzie my musimy się dostać? Jak tu przejść? Tu, o, tak? No na pewno chcemy wziąć cały oddział ze sobą. Co też śmigaj, baby.
Zaprowadzimy sprawiedliwość.
Tu o. No i super.
Marnujemy tylko czas.
Lecimy bić niespokojne duchy.
Koniec jest coraz bliższy. To pewnie duchy, o których mówił stary ork.
Klan łupieżcy burzy, klan Młota zmierzchu.
Wydają się odtwarzać swoją ostatnią walkę.
Cool.
Są równie brutalne i krwiożercze jak za życia. Zakończę to polowanie.
Czemu ja się tutaj wplątałem w to?
Skończyła się mana.
Nie mogę dłużej czekać.
Dobra, nie, bez sensu. Dajmy się im bić i my rozwalamy te domki, bo tak to będziemy się tutaj z nimi bić już zawsze.
Koniec jest coraz bliższy.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Teraz już sobie damy radę.
Droga wolna.
Twój budynek jest gotowy.
Kolejne nagi! Zabić je, siostry!
Ło. Czy mamy tutaj oddziały? Mamy.
Nocne elfy.
Spoko.
Zgładzić je w imię cesarzowej.
Cesarzowy? Aha, no tak, to ma sens.
Winni będą cierpieć. Musimy się śpieszyć.
W którym poziomie? A, nie mamy jeszcze drugiego, trzeciego poziomu blinka. Szkoda.
Sprawiedliwości stanie się
Nasi
Szkieletowy
zadość.
wojownicy zaatakowali wroga.
artefakt. Ten starożytny artefakt więzi dusze tych, którzy umarli nagłą i niespodziewaną śmiercią. Zmusza ich do wiecznego przeżywania ostatnich chwil życia.
Gdzieś tu musi być Illidan.
Wow. Ale upierdliwie, co?
Nie mogę dłużej czekać.
Mamy mało czasu. Gdzie mam uderzyć?
Wracamy do Draktula. Ty też będziesz musiał wrócić jakoś.
Mamy mało czasu.
<laughs> Dobra, ty też idziesz do tego oddziału. Ciebie by się przydało jakoś się naprawić? Idź napraw. Tak, mamy już wszystko. Dobrze. Elegancko. Chyba nie było jeszcze takiej misji, że się pływało dużo, nie? No, przypominam sobie. Dobrze. Na pewno będziemy musieli się przedrzeć dalej przez młazie. Może nawet i tu.
Twój budynek jest gotowy.
Zobaczymy, jak się tam dostaniemy. Na razie idziemy oddać zadanie.
Marnujemy tylko czas.
Niewrażliwość ma. Skubany. A jak mu rozwalę chatkę?
Martwi nie będą cię już nawiedzać, stary orku.
Dziękuję, nieznajoma. A teraz posłuchaj. Niemal 20 lat temu potężny czarnoksiężnik Gul'dan podźwignął te wyspy z morskiej otchłani. Chciał odnaleźć prastarą kryptę kryjącą szczątki mrocznego tytana.
Grobowiec Sargerasa. Mówisz o krypcie twórcy Legionu.
Owszem. Po klęsce Sargerasa zamknięto jego szczątki w podwodnym grobowcu. Gul'dan wierzył, że otwierając go, posiądzie moce mrocznego tytana. Za swą pychę zapłacił rozerwaniem na sztuki przez oszalałe demony. Podobny los spotkał też pozostałych członków naszego klanu. Błąkam się po tych wyspach od tamtego czasu. Nękany przez duchy od dawna już martwych towarzyszy.
To równie ciekawa, co przerażająca opowieść. Żałuję teraz, że uwolniliśmy cię od twej męki. Za to, czego się dopuściłeś, powinieneś cierpieć dużo gorsze katusze.
Czarujące jak zwykle, ale <clears throat> swoją drogą.
Czas na łowy.
Orkowie przyszli na ten świat jakiś takiś 30 lat temu, w przybliżeniu.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
To skąd Maiev wie, co to jest ork? Czy to jest błąd fabularny?
Nie śpię. Już nie śpię.
Nie, ty naprawię dalej. My idziemy tu.
Marnujemy tylko czas.
A nie, musimy się wbić tu i płynąć tam. Okay. Misja poboczna zrobiona? No i spoko.
Powierzchniowcy. Zabić ich szybko.
I umarle. Dobra, mam teraz tyle rzeczy, że mogę se poulepszać tako. Co mi tam?
Nie śpię. Już nie śpię.
Dobra, my płyniemy tutaj dalej szukać Illidana, tak? Tak, mogę was wysadzić. A, bo to są najemnicy. To nie, to ja najemników mam wydy. Nie potrzebuję najemników. Potrzebuję za to się dostać dokładnie tu.
Jestem gotowa.
Tak? Czy to warto wysiadać tu? Nie. Ale tu już mogę. Tak się mi się zdaje się. Dobra, baby, ty wracaj mi po tych tu.
Moja moc należy do ciebie.
Badania zakończone.
Jestem gotowa.
Musimy się śpieszyć.
A my lecimy już się bić. Takie mają taką gównianą bazę z tymi modelami takimi. Jakoś nigdy mi się to nie podobało, nie wiem.
Badania zakończone.
O kurde, umieram.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Jestem gotowa.
To ja co, źle coś zrobię?
Badania zakończone.
<laughs> Tak?
Zakończę to polowanie.
Śpiący się obudził.
Czas na łowy.
Damy radę, czy nie damy radę?
No trochę mnie leją.
Gdzieś tu musi być Illidan.
Fuck me. No to nie, no to tak tego nie wygramy.
Koniec jest coraz bliższy.
Oświeć mą drogę, bogini.
Uciekaj. <laughs> Co ja zrobiłem? Czemu się tak wdupiłem? <laughs> Bezsensownie. Uciekaj, Maiev.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Uciekaj. O, oni sobie uciekli. Okej. Okay. Zery.
Winni będą
To
Śpiący się
cierpieć.
Nasi wojownicy
was dojadę teraz.
obudził.
zaatakowali wroga.
Nadszedł czas. Marnujemy tylko czas.
Oświeć mą drogę, bogini.
Dawaj statku, płyń. Dawaj mnie te jednostki tutaj. A wy nie ma na co czekać, tylko idźcie tu.
Gdzie mam uderzyć? Ano dora.
O, umiera mi Maiev.
Musimy się śpieszyć.
Skończyła się mana.
Gdzieś tu musi być Illidan.
Nie, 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 wracaj, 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 wracaj. Aaa!
Zakończę to polowanie.
Uciekaj! Uciekaj, uciekaj!
Nasi wojownicy
Nadszedł czas.
Mamy mało czasu.
zaatakowali wroga.
O, pięknie. No to teraz sobie damy radę.
Musimy się śpieszyć.
To no, i no ty wracaj po jednostki tutaj.
Marnujemy tylko czas.
Nie śpię. Już nie śpię.
Nie, ty w ogóle po co tam się pchasz?
Gdzie mam uderzyć?
Twój ruch.
Przysięgłam dopełnić zemsty. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Czy Maiev jeszcze żyje? Coś tam żyje.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Droga wolna.
<laughs> Takich zostawiłem tutaj, żeby sobie radzili. Spoko. Tak, ale teraz to Maiev umrze chyba, co?
Gdzieś tu musi być Illidan.
Dobra, wracamy po dostawę jednostek. Pięknie. Idźcie tu na dół. Teraz wy jesteście moim oddziałem.
Mamy mało czasu.
Nie mogę dłużej czekać.
Kończymy tą zabawę.
Czas na łowy.
Tak, taka była nasza oszukaj Illidana. A, to wcale nie jest tu chyba. Czy tu? Tak, to tu. Cool. To w ogóle nawet nie jest oddział tych
Nasi wojownicy
Sprawiedliwości
czerwonych nag.
zaatakowali wroga.
stanie się zadość.
Spoko.
Moja moc należy do ciebie.
Idzie całkiem sprawnie, co? Eskorta Illidana, koralowe łoże.
Musimy się śpieszyć.
No to chyba co? No to chyba wszystko, co miałem tutaj do roboty, tak naprawdę.
Nagi! Ich obecność w tym miejscu to obraza dla natury!
Jejku, weź luzuj majty.
Czas na łowy.
Skończyła się mana.
Gdzie mam uderzyć?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Nie śpię. Już nie śpię.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Winni będą cierpieć.
Dobra, weźcie to rozwalcie. O fuck, a ja nie mam tu jednostek. Ups. <laughs> Trochę dałem dupy, zapomniałem o tym. Well shit.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Czy ty dasz sobie radę chwilę sama?
Czuwam.
Bez tych statków głupich.
Gdzieś tu musi być Illidan.
Jestem gotowa.
Co cię trapi?
Tylko że z tej strony idź, baby. Tylko z tej strony. No, ślicznie. Teraz już na pewno sobie damy radę.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Wszystkie ulepszenia mam, tak jest. Revelation. Wybronimy się.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Śpiący się obudził.
Jestem gotowa.
No i lovely.
Czas na łowy.
Mamy mało czasu. Mamy mało czasu.
Gdzieś tu musi być Illidan.
Nie, weźcie się skupcie, bijcie jednego przeciwnika naraz, bo przecież tak to wam to będzie zajmować wieki.
Nasi wojownicy
Musimy się śpieszyć.
Jestem gotowa.
zaatakowali wroga.
Nie, nie da się.
Koniec jest coraz bliższy.
Oh.
Nie mogę dłużej czekać.
Teraz to już chyba wszystko, co?
Śpiący się obudził.
Dobra, nie będę rozwalał tych budyneczków głupich.
Koniec jest coraz bliższy.
Chcę iść tu. Szukaj Illidana. Wykonane. Nie odkryłem jednego zadania głównego?
Za wartowników!
To pewnie zniszczyć tamten obóz.
Nadszedł czas.
<laughs> Ups. <laughs> Tak mi się to wcześniej chyba nie zdarzyło. <laughs> O, jest Illidan.
Wreszcie odnaleźliśmy grobowiec Sargerasa. Musicie tu pozostać i strzec wejścia. Jeśli ta przeklęta nadzorczyni dotarła na wyspę, to z pewnością podąża naszym śladem.
Illidan. Wiedziałam, że go znajdziemy. Musimy się przebić przez obronę Nag, żeby móc za nim podążyć.
Dawno temu uwięziliśmy Illidana głęboko pod ziemią. Zamierzam to powtórzyć.
Powodzenia, baby.
Oświeć mą drogę, bogini.
Ej, nie, czyli jednak. Mamy dalej obrońcy Nag. Zabij nagi strzygące grobowca Sargerasa.
Marnujemy tylko czas.
To to zrobiłem. Chyba nie? Czy nie? Fuck. A nie, ten nagi stoją tu. Dobra.
Śpiący się obudził.
No to ewidentnie potrzebuję no, więcej jednostek.
Nie śpię. Już nie śpię. Oczywiście.
Tak, poczekam sobie na nie, na pewno.
Oświeć mą drogę, bogini.
Musimy się śpieszyć.
Nic nie musimy. Daj spokój, baby.
Moja moc należy do ciebie.
No tyle hajsu i drewna i wszystkiego, że możemy robić co chcemy.
Natychmiast.
No i nas wszyscy zmieścili się do jednego.
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Do jednego statełka się zmieścili wszyscy. Że tą grupką to już mogę sobie chyba
Oświeć mą drogę, bogini.
Natura wzywa.
pozwolić na takie rzeczy, że wygram. No, zobaczymy. W razie czego wrócajcie. Będziecie teraz częścią oddziału numer 1.
Gdzie mam uderzyć?
Zakończę to polowanie.
O, to będziecie oddział numer 2.
Tylko szybko.
W tak
Nie.
Stwórz więcej
pięknych
Czas na
księżycowych Badanie
okolicznościach
łowy.
zakończone.
przyrody.
Jezu, no zniszczcie ten budyneczek, bo nie da mi spokoju.
Winni będą cierpieć.
Szkoda, że nie możecie się zamienić w niedźwiadka, ale
Mamy mało czasu.
Winni będą cierpieć.
trudno.
Zajmuję pozycję.
Lecimy.
Marnujemy tylko czas.
Inteligencja bohatera 6, no naprawdę spoko.
Marnujemy tylko czas.
Czuwam.
Nie mogę dłużej czekać. Znowu te podłe gady! Zabić je wszystkie!
Astero sanguine, ba antar zodorei.
Ale chyba mi nawrzucał teraz.
Droga wolna. Gdzie mam uderzyć?
Gdzieś tu musi być Illidan.
Umierajcie, proszę. Co wam tak, tak długo schodzi? No i pięknie. Czyli jednak wszystkie zadania zrobiliśmy. No to spoko.
Zakończę to polowanie.
To jestem z siebie dumny. <laughs>
Szybciej, siostry! Trzeba go za wszelką cenę powstrzymać!
Zniszczone wyspy, proszę państwa, dzisiaj były. A z bujną fryzurą Maiev i jej zielonymi oczętami. Jak się podobało, to lajkujcie, więcej subskrybujcie, udostępniajcie. Zaznaczajcie dzwoneczek, żeby wiedzieć, kiedy coś wrzucam. I buziaczki, papatki. Do zobaczenia w następnym. Co on dostał kulkę? Co mu jest? Czemu się trzyma za brzuch? What the fuck? Ale ci się ślepia świecą.